Witam Was w nowej serii z Metina, z serwera Ateros. Dziś ze mną jest Piotrek, znany jako TheGospov.
Siemanko. No i co?
No.
Ubieramy się i jedziemy chyba, nie?
Dobra, ciśniemy. Ja zamierzam grać wojem mentalem.
Dobra, ja się... No, a ja bodym jednak, okej. Dobra, no co na pierwsze robimy, to idziemy wbijać levele. Robimy yangi, robimy Q, jedziemy dalej, no. Okej, no to jedziemy, pierwszy spocik. Czekajcie, miksturki sobie jeszcze.
Otwieram prezencik. Z prezenciku wyleciała mi biała perła.
Dobra, ja chwileczkę dobiję spota i zobaczymy, co to będzie.
Gdzieś tutaj widziałem Metina.
Okej. <clears throat> Dobra. Otwieramy prezencik i co dostaniemy? Tu, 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 tu. Pas mądrości. Yy, pas grubej skóry. Zręczność plus dziesięć, max P Z plus tysiąc pięćset. Więc okej, jak najbardziej się przyda. Jak widzicie, serwer w miarę ogarnięty taki. Macie nieskończoną pelerynki męstwa i miksturki, więc dobrze. Czekajcie, trening umiejętności mam już.
Serwer powstał dziewiątego, czyli dwa dni temu.
No to dwa dni temu. <clears throat> Dobra, okej, ja już mogę skille wziąć, jeszcze dobiję, tylko żeby więcej punktów było w skille. Większego spota zrobię.
Tutaj skille masz od razu na G. Żeby zrobić skille na P, to potrzeba przeczytać dziesięć kamieni duchowych.
O! Dobra, okej, no to ja tu będę w siłę ładował.
Kamienie duchowe lecą z wszystkich metinów. Także nie jest zbyt trudno wydropić.
O, super. Dobra, no to ja lecę wziąć skille. I to wszystkie będę miał od razu, tak?
No, wszystkie na G jeden.
<clears throat> Dobra, cieszę się. Dobra, ja wbiłem na razie siódmy level. Okej, jedziemy.
No ja już tam z ósmym cisnę.
Ogółem administracja bardzo ogarnięta.
Tak.
Odpisuję normalnie, normalnie popisać można z adminem.
Wszystko ok.
<clears throat> Więc z tym nie będziecie mieli problemu. Jak najbardziej zapraszamy na serwer.
Mm, link do tu kanału Gospova będzie u mnie w opisie.
Tak.
Tak samo jak i do rejestracji serwera.
Tak jest. Okej, czekaj, ciało to jest bodziak. Okej, dobra, ciała. Mm, rozpocznij, tak, wybrałeś trening. Cztery. Dobra. Trening zakończony. <clears throat> Okej. Dostałem sześć punktów. Ale gdzie to się bierze? Na G resztę.
U starszej pani. Idziesz do starszej pani.
Okej, dzięki.
Chcę otrzymać skilla, okej, jest. Otrzymuję skilla na G. Okej, wszystkie skille są. <clears throat> Będzie aura, tu będzie berek. Mm. <clears throat> Okej. Dobra, ja już mam skille, więc lecę jakieś metiny poszukać. Potem nazbieram więcej kasy i trzeba będzie robić E Q jakieś, bonować. Pewno wybonujemy na, na H P. Żeby nie padać tak szybko, więc to będzie dobrze.
Ja nie będę padał, ja będę miał silne, to u mnie będzie wszystko ok.
<clears throat> Dobra, ja tam lecę szukać metinów.
Ok.
Okej. Dobra. Biję spota.
dziewięć punktów.
<clears throat> Ogółem X przyjemnie też leci. Takiego spocika ile można leveli? Był jeden. Słuchajcie, był jeden. Dobra, jest drugi ze spota. Może będzie trzeci.
Kurde, przez przypadek wziąłem te.
Dobra. Prawie trzy levele z jednego spota, no to myślę, że ładnie, ładnie.
Ojejku.
Więc dobiję jeszcze to do końca. <clears throat> Okej.
Dobra, przy okazji pokażę wam, jak to wygląda tutaj.
Dałem jakąś szkatułkę z zagadką. Wow, co to jest? Zaraz otworzymy to. Okej. Dobra, co dostałem? Dostałem sztuka combo. Wow.
O, resetuję punkty umiejętności.
Dobra. A właśnie, tam też u handlarki jest, jakby coś nie tak poszło, zwój yy, powrotu umiejętności, coś w tym stylu. Więc normalnie skille można resetować.
A to tylko ja resetuję jeden skill.
No tak. Który się chce wybrany. <clears throat> Więc dobrze, ja idę szukać metinów, ale przy okazji sobie level wbiję. <clears throat> Okej, berek, aura i można jechać dalej. Mm. <clears throat> No, exp leci przyjemnie na pewno. Na tych już większych tych spotach, na tych innych mobach leci ładnie, ładnie. <clears throat>
No i dobra, szarża.
Dobra.
Ciekawe, czy to mi ten
Okej. Jak tam ci idzie?
wystarczy. Złe te skille wziąłem, musiałem od nowa.
Dobra, okej. Zbugowało ci się coś.
Yy, resetuj punkty statusu.
<clears throat> Tak, jak coś się zbugu-, jak coś się zbuguje, to nie ma co się dziwić, serwer dopiero ma dwa dni, więc cały czas administracja ogarnia. Więc o to się nie bójcie, bugów na pewno nie będzie.
Boże, nie te skille wziąłem, co chciałem.
Dobra. <clears throat> czternaście... Nie te wziąłeś, co chciałeś?
No.
Bo wziąłeś bodziaka pewnie.
No. Przez przypadek.
Zostaw bodziaka.
On z bodziakiem tu mi jest. No dobra, niech będzie w sumie.
Bodziak dobry, dobry do expa będzie, więc będzie łatwo szło. <clears throat> Okej, ja lecę do M dwa. <clears throat> Przyczaić się na Metiny.
Gdzie jest nasza pani? Dobra, mamy.
Zobaczymy, zobaczymy. Dobra. <clears throat>
Niech będzie, że chcę te skilla.
Wpadliśmy właśnie na taki pomysł. Razem właśnie z Mateuszem, żeby nagrać odcinek z taką... <coughs> Przepraszam, taką serię zrobić.
Odcinek z pompą.
<clears throat> Więc co, do dzieła no.
No.
<clears throat> Co to prezent mam jeszcze jeden? A nie, dobra.
Nie, to się buguje po każdym razie, jak się teleportujesz, to taki bug jest, że przez chwilę on jest pojawia, pojawia się.
Okej.
Tam chyba można go otwierać co dwadzieścia cztery godziny, czytałem na forum.
Okay. <clears throat> O. Ładnie.
Więc to naprawdę duży plus tego serwera.
Właśnie, ładnie. Chociaż coś się odróżnia.
Nie tak jak na każdym, że Q plus dziewięć i ten.
Tak właśnie jest.
Tutaj oprócz tego
<clears throat> Okej, ja, ja jestem w M dwa, szukam metinów.
większość E Q tu się stakuje.
Tak, kasę.
Pierścień teleportacji je mamy tutaj tak jak tutaj założony w E Q. Tak jakby założony.
Od razu nie ma w ekwipunku, tylko od razu jak otworzycie, tak można powiedzieć, cały ekwipunek, to macie. Yy, przy E Q od razu macie to. Więc nie musicie szukać gdzieś tutaj w E Q, po tych
Sound muted.
Słucham.
Sound microphone muted.
administracja zrobiła. Okej.
Tak.
Okay. Na razie nie mam żadnego metina.
Microphone activated.
<clears throat> Ale trzeba zaraz będzie, będzie jakieś E Q zrobić, wybonować, więc kasa jakoś, jako tako leci. Na razie dwieście ka jest. Okej. Okay. Tutaj mamy moby jakieś mam dobre. <clears throat> Będę musiał popatrzeć. A zaraz pójdę do handlarza bronią. Tutaj... O, jest, znalazłem Metina pierwszego.
U mnie ja na razie metków nie szukam.
A ty jak tam ci idzie?
Zaraz chyba się do M dwa przeniosę jednak.
<clears throat> Właśnie ja jestem w M dwa, będę już po Metina sobie tu. trzy, dwa, jeden, lecimy. Po ile bierze Metina? Po czterysta pięćdziesiąt, tak gdzieś Metin jakoś, jako tako schodzi. Więc dobra, jedziemy z tym. Słuchajcie, tutaj. <clears throat> Dobra.
Hmm.
Właśnie też dobrze, że jest wszystkie skille od razu na G dostajecie.
A nie na P, przynajmniej jest coś, żeby zrobić.
Że... Tak, właśnie tak, że można coś się pobawić z tym. Dobra, mam kolejną szkatułkę z zagadką.
Jest system przepustek, oprócz tego też, żeby dostać się na wszystkie jakieś ekspowiska wyższe, to jest system przepustek.
Tak jest. <clears throat> Ogółem serwer też się wyróżnia, że w ogóle jest dużo, dużo więcej map jest. To bardzo wielki plus tego serwera. Większa przygoda w ogóle. Dobra, mi ciągle z tych szkatułek wypadają jakieś sztuki combo. I coś mi drop jakieś Tor Dracoins, nie wiem co to jest w ogóle. Dobra, ebonitowe kolczyki, jakaś pokrzywa. Ebonitowe przydadzą się, bo mają sobie siłę. O, kamień duchowy mi dropnął ładnie.
I tak jak mówiłem, ebonitowe kolczyki przydadzą się, bo mają wbudowaną siłę dla woja.
W M dwa często lata.
Yy, tak, mają siłę wbudowaną. Co to drobo? Core Dracons jakieś. To kryształowe smocze serce sk-
To to jest w ogóle beznadziejne. Stwierdziłem, że no, ja tego nawet nie będę podnosił.
Dobra, okej, ja mam jakiś tu K D, powtórki dwa, czyli... Aha, <clears throat> K D to nie każdy może wiedzieć, powtórki plus dwa to szybciej wam się ski... znaczy powtórki zrobicie tam do ileś plus, bo nie wiem do ile jest. Powtórki to się szybciej wam skille ładują. Yy, K D potwora to macie więcej na potwory, czyli mocniej im bijecie i tak dalej. Yy, na kryta to mocno bijecie, żeby szybko zabijać, takim coś w stylu. Yy, penteracji, czy, czy nie wiem, czy dobrze powiedziałem. Penterę na tym mówię, kamień pentery to yy, <clears throat> daje wam na no penetracji, ale ja mówię penetry.
Penetracji to jest, nie? Ten zielony.
Dobra, yy, to daje właśnie na szycie, yy, tam obrona daje na obronę.
No wiem, że penetra, ty powiedzi-, po-, powiedziałeś pentery. Dlatego...
Pentery, dobra, pomyliło mi się, przepraszam. Yy, dobra, kamień duchowy, czytam aurę. Yy, aura miecza, dobra. Czy wejdzie, czy wejdzie dalej? Yy, yy, co muszę napisać? Trenuj, dobra. Jak na Balmorze. Dobra, enter. Nie, nie powiodło się, jestem na agresywnym. <clears throat> Będę musiał skołować sobie mi-, te fasolki zen, żeby ktoś mnie nie zabił i mi nie wypadło. Dobra, to my jedziemy. Ja mam kolejnego Metina.
Takie E Q. Takie E Q to naprawdę.
Ja mam Metina, jakby co. No tak.
Fasolki Zen są u handlarki, ale pewnie drogie są jak zwykle tam wszystko.
No zobaczymy. O, tłukę już mam drugiego Metina.
To jest serwer hard z domieszką easy, bo tak kasa nie idzie za szybko.
Więc do... W sumie ja już mam trzysta dwadzieścia k.
Ja mam dwieście czterdzieści.
No i jakoś to idzie bez, bez problemu. Dobra.
A z takim podstawowym E Q jak na razie dajemy radę w M dwa.
Tak jest dokładnie.
Gdzie jesteś?
Ja jestem w M dwa tłukę Metina. Dobra. <clears throat> Tak, jakbyście chcieli odcinki z FIFA, to zapraszam też na mój kanał. Tam będziecie mieli odcinki z FIFA czternaście. Tak, najwięcej będzie odcinków z FIFA czternaście, bo z FIFA World już za bardzo nie gram. Yy, przerzuciłem się na czternastkę, więc dobra. Jakiś kon-
FIFA World myślę, że w niedługim czasie pojawi się u mnie.
No tam będzie można nagrać.
I ewentualnie jakieś mecze będziemy robili sparingowe.
Tak właśnie, mecz przy... Tak, mecz przyjaźni. <laughs> Dobra. Aura mi padła, trzeba aurę zanotować.
Serię z tego serwera. I właśnie Ateros.
Nowy serwer zaczął dopiero działać. To dwa dni.
Dobra, i już mi się właśnie spodobał. Już mi się wkręca kasa jakoś leci. Kolejne b- bonitowe kolczyki. Kolejny level, kolejne punkty statusu. I zaraz Metin pada. Głębiłem Metin zazdrości. trzydziesty piąty level to ma. Ktoś napisał, ale lagi. No nie sądzę, u mnie nie ma lagów.
U mnie też. W sumie teraz może coś...
No to to jest...
Nie, dobra.
Tak jak coś...
Wszystko idzie ładnie jak na razie.
Dobra. <clears throat> Właśnie.
Wcześniej było, było trochę tych lagów, a teraz nie.
No nieco gorzej było.
O, ja też mam Metin zazdrości, ale ja go pewnie sam nie rozwalę.
Okej. Szkatułka, zagadko, tu pewnie będą te leciały te... Właśnie te księgi poliformii, żeby czytać.
Chyba tak.
Dobra. Co mi, co mi dropnie z Metina?
No tu różne książeczki dropią. Ja otworzyłem teraz dwie.
<clears throat> Okej, już kończę Metina. I, i, i... O, ładny drop. Kamień duchowy. Półtora... Ręczny miecz. To sprzedam u handlarki. Koszenie kota, koszenie kota. Kamień duszy sury plus jeden.
Dobra, to chodź może do...
Konfederacji.
już do miasta. Do Kowala.
Dobra. Dobra, to idziemy H jeden M jeden Gino.
Znaczy nie H jeden.
To gdzie idziemy?
H, znaczy do tego, do M dwa. Już chyba trochę czasu nagrywamy to, żeby nie robić jakichś nie wiadomo jakich długich odcinków.
Dobra, no to... Dobra, to ja pójdę. Ja poszedłem do mojej wioski, to... Ile masz kasy, może byśmy jakieś zrobili E Q już podstawowe?
Czekaj, moja wioska teleportuje się.
Tak jest, e, dobra, <clears throat> okej, ja będę robił E Q, jak ktoś nie wie, na P Z na razie. Jak wejdzie lepszy bon, to wejdzie lepszy bon.
Ja idę obczaję, jak stoją ten kasa. Znaczy, co ile kosztuje?
Dobra. <clears throat> Jedno dodanie kosztuje chyba dziesięć ka, jak się nie mylę.
Ta, dziesięć ka dokładnie. Fasolki masz po dwieście ka, więc spokojnie.
Dobra, to...
No dobra. To my tak o przez ten dzisiejszy odcineczek
Dobra. Fasolki, dwieście, oje... Dobra.
wbiliśmy dwudziesty level.
Tak jak widzieliście, wbiliśmy dwudziesty level. <clears throat> Ja biłem dwudziesty, Tiodel bił dwudziesty pierwszy. No, przygoda, przygoda, nie?
Wszystko jest ładnie i na chyba jak na dzisiaj to kończymy.
Tak jest.
Dzięki, do zobaczenia, łapkujcie, subskrybujcie
Tak jest. Na razie trzy.
i rejestrujcie się na serwerze.
To właśnie.
No, siema.
Zapraszamy serdecznie. Trzymajcie się, na razie.